Co dzisiaj na farplanie? Dzisiaj je Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.
Cześć! Gorąco zachęcam do wspierania radia Życie na Niebiesko. Kliknij przycisk wesprzyj na naszym kanale, wybierz dogodny dla Ciebie próg wsparcia i dołącz do grona niebieskich wspierających. Pozdrawiam, Michał Piwoński.
Zapowiedź Szpilu.
Dobry wieczór, drodzy niebiescy słuchacze. Tutaj Radio Kibiców Ruchu Chorzów, Życie na Niebiesko i audycja Zapowiedź Szpilu. Kłania się Jerzy Granietzny i dzisiaj zapowiem mecz kończący kolejkę Betclic pierwszej ligi, już dziesiątą, a więc dziesiątą kolejkę, a więc spotkanie Ruchu z Chrobrym Głogów. Jak na początku każdej audycji przypominam o możliwości wsparcia naszego kanału poprzez przycisk Wesprzyj na YouTubie, poprzez platformę Patronite, gdzie możecie zostać patronem audycji, partnerem audycji. Można również wspierać nas przez donaty, Tipeee na platformie Tipply. A jak również oczywiście zachęcam do subskrybowania. Kto jeszcze tego nie zrobił, to polecam bardzo, bardzo serdecznie. Jak również proszę o zostawianie łapek w górę pod tą audycją. Tak jak wspominałem, będzie to, to kolejka już dziesiąta. No, obie drużyny są bardzo blisko siebie, siebie w tabeli. Chrobry jest jedno oczko wyżej od zespołu niebieskich.
Jeżeli chodzi o historię bezpośrednich spotkań, to takich meczy łącznie rozegrano dziewięć. Pięć razy górą byli niebiescy, raz był remis, to, to ostatni mecz, który zakończył się w Głogowie wynikiem remisowym dwa do dwóch. Wtedy jedną z bramek dla ekipy z Głogowa strzelił obecny zawodnik Ruchu Patryk Szwedzik, natomiast trzy razy górą byli Głogowianie w tych dziewięciu spotkaniach, a więc no można powiedzieć, że bilans pojedynków bezpośrednich jest bardzo korzystny dla niebieskich, również bilans bramkowy. Tutaj dziewiętnaście do ośmiu. No ale też nie można zapominać o tym, że tutaj na taki bilans sporą, czy może inaczej, dla te, to, że jest taki bilans bramkowy, no to tutaj duża zasługa tego, że Ruch wygrał w poprzednim sezonie z Chrobrym aż pięć, pięć do zera na Stadionie Śląskim. No i jeżeli tutaj chodzi o Głogowian, to od paru lat zaliczają taką sinusoidę. Jeden sezon bardzo udany, drugi sezon słabszy. No, w poprzednim sezonie do końca walczyli o utrzymanie, ale trener Becela dał radę utrzymać piłkarzy z Głogowa w Betclic pierwszej lidze, a w tym sezonie jak na razie naprawdę skonsolidował ten zespół, poukładał, no i póki co na razie w Głogowie mogą być jak najbardziej zadowoleni.
z wyników swojej drużyny. Tutaj, jeżeli chodzi o charakterystykę gry Chrobrego, to najbardziej preferowany, preferowanymi ustawieniami jest albo cztery dwa trzy jeden, bądź też cztery trzy cztery trzy trzy. Najgroźniejszymi zawodnikami drużyny z Głogowa są Mirosław Mazur, Mateusz Ozimek, a także Robert Mandrysz. No, nie wolno też zapominać o niezwykle groźnym Kelechukwu Ibetortim, który no, może jeszcze w tym sezonie nie ma zbyt wielu liczb, ale grać na pewno potrafi. Też udowadniał to chociażby będąc wcześniej w Ł K S-ie. Takim motorem napędowym środka pola drużyny z Głogowa jest Robert Mandrysz. On może pełnić rolę dziesiątki bądź też ósemki. Ma poza tym, że dobry przegląd boiska, to również dobrze ułożoną nogę potrafi uderzyć z dystansu, a więc tutaj niebiescy również na niego będą musieli być bardzo wyczuleni i no nie zdziwię się, jak na przykład dostanie indywidualne krycie, na, jeżeli na takie, na taki zabieg zdecyduje się trener Waldemar Fornalik. Mateusz Ozimek lubi grać jeden na jeden, jest zawodnikiem bardzo szybkim, to jest skuteczny napastnik drużyny z Głogowa, a więc tutaj na pewno będzie próbował wchodzić w pojedynki, czy to z Olkiem Komorem, czy z Nikodemem Leśniakiem Paduchem, a więc no, będą musieli się nasi stoperzy mocno natrudzić, aby wyłączyć Ozimka z tego meczu. Jeżeli chodzi o mm, Takie zagrożenia, które jeszcze czyhają na niebieskich w tym spotkaniu, no to na pewno stałe fragmenty gry, rzuty rożne, rzuty wolne. To co wspomniałem, Mirosław Mazur już w tym sezonie nawet popisał się kapitalną bramką z rzutu wolnego, także tutaj trzeba będzie bardzo uważać na tego aktywnego środkowego obrońcę drużyny z Głogowa. Jeżeli chodzi o mankamenty drużyny Chrobrego, to tutaj bardzo często tracą bramki w okolicach dwudziestej dziewiątej minuty oraz osiemdziesiątej i później z braku sił, gdyż Głogowianie z natury wychodzą wysokim pressingiem. No mam nadzieję, że tutaj w meczu z Ruchem będzie inaczej, że to Ruch narzuci swój styl gry. My też mamy, no powiedzmy, od momentu przyjścia trenera Fornalika, można to tak nazwać, spokój w środku pola. Widać, że poukładał drużynę trener Fornalik. Nie ma takich rotacji w składzie. To też jest ważne, że zawodnicy się zgrywają, a więc mam nadzieję, że tutaj środek pola zostanie opanowany dość szybko przez zawodników drużyny niebieskich i, i będziemy mogli od początku meczu narzucić swój styl gry, a więc szybkie ataki. No, nie zapominajmy o tym, że w bardzo dobrej formie jest Piotrek Ceglarz, na którego przyznam się szczerze, że bardzo liczę w tym spotkaniu, tak samo jak liczę na wiedzę na temat Chrobrego, wspomnianego wcześniej przeze mnie Patryka Szwedzika, który pewnie będzie chciał dodatkowo w tym spotkaniu się pokazać, a że również potrafi być bardzo skuteczny pod bramką rywali, no to pokazał w meczu ze Stalą Rzeszów, strzelając hat-tricka Patryk. No, życzymy równie udanego meczu już jutro na Stadionie Śląskim.
Ja ze swojej strony e, chciałbym bardzo serdecznie mm, podziękować Fabio, młodemu analitykowi, e, za przygotowanie opisu drużyny Chrobrego Głogów. Dziękuję bardzo za te cenne informacje, które mogłem tutaj również wykorzystać. Jeżeli o mnie chodzi, to jakiego ja się meczu spodziewam? No właśnie tak jak powiedziałem, ja mam nadzieję, że to Ruch szybko narzuci swój styl gry, że będzie to mecz podobny do meczu ze Stalą Rzeszów. Oczywiście nie, nie spodziewam się tutaj takiego samego wyniku i takiego samego przebiegu, że po dwóch minutach będzie, czy tam po trzech minutach będzie dwa zero, tak, ale no mam nadzieję na taką kontrolę i spokój. Myślę, że po ostatnim zwycięstwie z L K S-em Łódź zawodnicy nabrali jeszcze większej pewności, będą chcieli się jeszcze bardziej pokazać, udowodnić swoją wartość, no i dać nam, kibicom, radość przed tą długą przerwą od meczy na Stadionie Śląskim, bo jak wiemy, dopiero pod koniec października, a raczej mogę już powiedzieć, że już w listopadzie spotkamy się na Stadionie Śląskim w, na następnym meczu w Chorzowie. Teraz czeka nas po meczu z Chrobrym seria spotkań na wyjeździe. Dobrze, drodzy słuchacze, ja zbliżając się do końca audycji, pozwolę sobie jeszcze zabawić się w wytypowanie wyniku. Tak jak powiedziałem w czwartek podczas audycji nocnych rozmów dwa do zera. I tak też zostaje. Jeżeli chodzi o strzelców bramek, to Piotr Ceglarz i Marko Kolar po asyście Patryka Szwedzika. Tak bym to widział, tak bym to widział. Mam nadzieję, że, że tak też będzie, że będziemy mogli cieszyć się z trzech punktów już w poniedziałkowy wieczór.
Tymczasem jeszcze raz proszę o łapki w górę pod tą audycją, o subskrypcję dla naszego kanału, o wsparcie i zapraszam już na jutro na audycję meczową z komentarzem niezawodnego jak zwykle redaktora naczelnego, a więc Dawida Goćka. Zachęcam wszystkich do słuchania i życzę miłego, spokojnego wieczoru. Cześć niebiescy.
Co dzisiaj na farplanie? Dzisiaj je Życie na niebiesko, radio kibiców Ruchu Chorzów.